Trenerze, emocji nie brakowało, ale zabrakło happy endu, bo w zasadzie trudno e, poważnie traktować tego piątego seta, kiedy chodziło o to, żeby nie przegrać dwóch tutaj we Wrocławiu. Niemniej jednak gratulacje za to, co dziewczyny osiągnęły. Po jakimś tam krótkim resecie trzeba ma, no, walczyć, przygotować się na walkę o brąz, czyli powtórkę z zeszłego roku.
No dokładnie, ja już sam zaczynam myśleć teraz o kolejnym meczu. Naszym przeciwnikiem jest Rzeszów, więc teraz reset głowy, walczymy dalej z podniesioną głową. Ja myślę, że to było kapitalne widowisko na kapitalnym poziomie. E, nikt tutaj nie może być... Wow.
To widać, że mamy to, widzimy, widać, że, widać, że się kończy. Tak, że się, że się kończy ten.
Tam kawałek został, może się przeniesiemy. Koniec sezonu.
Że, że się kończy już sezon powolutku, ale wracamy do, wracamy do wypowiedzi, możemy wygrać tym relację roku.
Takiego czegoś nie ten. Od początku czy, czy, czy od tego wątku?
No możemy zacząć od początku.
Dobrze.
Panie trenerze, skończyły się emocje w zasadzie, kiedy zespół z Łodzi, żeby, że kiedy zespół z Łodzi wygrał drugiego seta.
Mam się śmiać teraz.
Niemniej jednak trzeba o tym zapomnieć i myśleć o tym, aby powtórzyć sukces poprzedniego roku.
No tak jest. Ja już zaczynam myśleć o kolejnym meczu. Naszym przeciwnikiem będzie Rzeszów. Będziemy grali o trzecie miejsce w lidze. Więc to, to, to co przed nami. Myślę, że ten mecz stał na bardzo wysokim poziomie. To było dobre widowisko dla kibiców. Pokazało, jak, jak dobrze grały te dwa zespoły, jak było naprawdę blisko w tym półfinale wskazać, było ciężko w tym półfinale wskazać zdecydowanego zwycięzcę. Potwierdziły to te dwa mecze. Wygrał lepszy, gratulacje dla zespołu z Budowlanych, no ale jeszcze mamy coś do zrobienia w tym sezonie i na pewno będziemy cholernie walczyli o ten brązowy medal.
Mówi się, że pan jest zwolennikiem właśnie takiego systemu rozstrzygania tych decydujących spotkań. Nie wszyscy się z tym zgadzają, że właśnie istnienie tak zwanego złotego seta musi być tym akurat najbardziej sprawiedliwym. Jaki system trzeba było wymyśleć? Mówi się też również wśród kibiców, że tak naprawdę brakło jednego wygranego seta w Łodzi. Ta gra mogłaby tutaj wyglądać inaczej. Czy zgodzi się pan z taką opinią?
Czy na pewno jakbyśmy wygrali tam seta, no to byśmy tutaj grali wtedy tiebreak decydujący o awansie. No to cały czas jakbyśmy, jakbyśmy. Ja nie pracuję na zasadzie jakbyśmy. Stawiam na to, jakie są realia. Realia były takie, że taki był system i powiedziałem, no wygrał lepszy, czy z tymi meczami powiedziałem, wygrał lepszy. To jest świetna nauka dla naszego zespołu, świetna nauka dla indywidualnych naszych siatkarek. To obiecaliśmy przed sezonem, że będziemy się rozwijali i też to jest aspekt mentalny, żeby, żeby grać skutecznie z takim zespołem na takim poziomie. To udało nam się zrobić, zabrakło strasznie niewiele, ale jestem już przekonany, że zawodniczki, które nas grają, już są bardziej doświadczone i to doświadczenie zaprocentuje w przyszłości.
Czy sądzi pan, że po takim wyniku Chemik ma już pewny złoty medal, czy właśnie wprost przeciwnie, drużyna z Łodzi, no, która tutaj pokazała, że zasłużenie jest w tej czwórce najlepszych zespołów, może jednak pokusić się o niespodziankę?
Ciężko mi oceniać, też nie lubię gdybać, więc myślę, że tam jest sprawa otwarta, też na pewno wygra lepszy. To są dwa dobre zespoły na wysokim poziomie, z bardzo dużym doświadczeniem. Jest tam wiele świetnych siatkarek, więc myślę, że też możemy się spodziewać dobrego widowiska.
A my z optymizmem po brąz.
Oczywiście.
Czego panu życzę i państwu podopiecznym. Dziękuję bardzo.
My dziękujemy, do zobaczenia.
Może jeszcze chciałem zapytać, bo odnoszę wrażenie, że jednak chyba bardziej to Impel to spotkanie przegrał niż Budowlane wygrały, bo to po waszych błędach tak naprawdę e, Budowlane się podniosły w czwartym secie, decydującym.
Jeszcze no i może jeszcze wezmę.
I tak i nie. No siatkówka, jak to się mówi, ktoś powiedział, to jest gra błędów i ktoś może popełnić błąd, ktoś, ktoś musi, może zrobić coś dobrze, żeby, żeby wygrać punkt. Tak to może gdzieś z boku wygląda, ale decydowały tutaj kilka drobnych akcji na, na końcu, końcówce tego meczu. Mieliśmy tam dwie, trzy sytuacje, gdzie przyjęliśmy piłkę na drugą stronę, więc to nie był bezpośredni błąd, zawsze z tego można grać jeszcze dalej, czy podbić piłkę w obronie, czy zagrać w bloku, więc tu była sprawa otwarta, nie zrobiliśmy tego i dlatego gdzieś ta końcówka uciekła się i zespół z Łodzi ją wykorzystał.
I jeszcze dochodzi takie pytanie o sens grania piątego seta w takiej sytuacji.
No, mecz musi skończyć jakimś wynikiem, więc rozumiem, że, że był sens, żeby zagrać. Z jednej strony jest to też pozytywne. Mamy w zespole młode zawodniczki, te, które grają na co dzień, ale też mamy jeszcze młodsze, które debiutują w Orlen Lidze. I może z jednej strony dobre, że mogły wejść w takim meczu, zapisać sobie gdzieś to w pamięci, że grały w półfinale Mistrzostw Polski, bo w końcu mamy cztery zawodniczki, które nigdy w życiu wcześniej nie grały w Orlen Lidze. Jest to duża, duża rzecz dla nich na pewno i rozegranie tego seta to jest też jakieś, jakieś doświadczenie, jakieś wejście w seniorską siatkówkę.
Co, co powiedziałeś dziewczynom na koniec teraz, bo była długo, długo tam mówiłeś. Co im powiedziałeś? Co mówisz?
Ja nie wiem, długo, długo mówił prezes Grabowski, a w zasadzie prezes e, e, Biegaj mówił, mówił dużo dłużej niż ja.
To co powiedziałeś w tym krótkim przemówieniu?
E, podziękowałem dziewczynom za grę, e, pogratulowałem dobrej gry, bo tak powiedziałem, to był dobry mecz. E, nikt tutaj na pewno chyba nie wyjdzie niezadowolony, oczywiście oprócz wyniku, ale jeśli chodzi o emocje i o jakość gry, e, to było tak, tak w tym sezonie gramy świetnie, zabrakło niewiele. E, więc powiedziałem im, że, że gratuluję tej postawy, gratulacje, gratuluję też um, postawienia dużego serca na boisku i zdrowia. E, mieliśmy trochę problemów zdrowotnych w ostatnich dniach, e, nie trenowaliśmy w komplecie, więc e, nie mogę zdradzić, jeszcze gramy dalej.
To zdradź. I kto?
E, więc dziewczyny, dziewczyny no, naprawdę dały od siebie dużo, e, zagrały, nawet tego pewno nie widzieliście, jak to chodzi bardzo dobrze. Więc e, jeszcze nawet na rozgrzewce Mary Stenzel wybiła palec niestety, także podczas rozgrzewki przed tym meczem, więc to też jakaś tam niefortunność. No i kolejna rzecz, powiedziałem, że musimy się skupić na Rzeszowie. W zasadzie mecz z Łodzią zamknęliśmy, już jest to historia i od dzisiaj zaczynamy myśleć o Rzeszowie. Mamy mało czasu, bo ten mecz jest w czwartek już, czyli teraz jutro mamy wolne, w środę spotykamy się rano na wyjazd.
A już czwartek tam.
Tak, już czwartek, tak. Wyjeżdżamy w środę o ósmej rano, tam trenujemy, taki lekki, delikatny jeden trening. No i mamy mecz w czwartek o osiemnastej tam.
A co prezydenci mówili?
No to myślę przede wszystkim.
To powiedz mi jeszcze, bo mówisz, mówisz, że wygrała drużyna lepsza, ale pewnie jakby policzyć małe punkty, to kto wie, czy w tych dwumeczu nie macie ich więcej. To nie boli? Znaczy, no niewdzięczny sport ta siatkówka, nie?
No tak, no taka jest piękna siatkówka, że można kogoś znokautować, tak jak znokautowaliśmy Grot w tym, w tym secie, ale były lepsze na przestrzeni całej, całej rywalizacji przede wszystkim, na przestrzeni też całego tego, tego meczu. No taki jest piękno sportu. Siatkówka jest, tak jak zawsze to też podkreślam dziewczynom, straszną, straszną i bolesną grą, bo wystarczy popełnić jakąś chwilę błędu, e, nieuwagi i od razu traci się punkty. Tego nie ma na przykład w koszykówce, gdzie, czy, czy w, w piłce nożnej, jak zawsze porównuję, gdzie można grać z piłką, zatrzymać tę akcję, przytrzymać piłkę. Tutaj czegoś takiego nie ma.
Grać na czas, nie? To nie zagracie.
Grać na czas, tak. To można na czas wziąć jedynie czerwoną punktami albo wyciąć boisko i to jest maksymalnie tyle.
A powiedz mi jeszcze, o czym myśli trener, jak drużyna wygrywa tam dwadzieścia cztery do, do sześciu, to myślisz sobie, super jest, genialnie gramy, czy myślisz sobie, jak zrobić, żeby one utrzymały ten poziom i nie straciły koncentracji? Bo właśnie zastanawiam, no...
Nie, jakby, jakbym myślał w tym pierwszej wersji, myślę, że bym był pogrzebany jako trener i mój zespół od razu. E, na pewno myślę pod tym kątem, e, dlaczego zdobywamy tak seryjnie punkty, co się dzieje w Łodzi. E, na przykładzie tego meczu oczywiście. E, co możemy zrobić, żeby dalej taką pasę kontynuować w kolejnych setach. E, pod tym kątem myślę, się patrzy, bo zawsze patrzę w takim stylu agresywnym, może tego po mnie nie widać, e, nie, nie jestem oczywiście, nie biegam przy boisku, e, ale, ale no, dzisiaj troszkę więcej może, bo tak wyszło, ale, ale generalnie no myślę, myślę, że meczu, a im więcej myślę chłodnej głowy, tym jesteś w stanie spokojnie analizować pewne, pewne fakty.
Nie, właśnie było widać dzisiaj.
Jak wchodzą emocje, to wchodzi tak zwana heurystyka, czyli nieobiektywność w ocenie.
Uda się w te dwa dni dziewczyny jakoś tam odbudować, czy widzisz, że to, że to nie będzie aż takie trudne już teraz? Czy...
Uczę się tego zespołu też, niektórymi zawodniczkami pracuję już długo, niektórymi e, krócej. E, podkreślam, cały czas jesteśmy nowym zespołem, więc też musimy mieć troszeczkę czasu na wszystko generalnie. E, no ale myślę, że się, że się uda. To, to co zauważyłem tutaj, my nie przegraliśmy siatkarsko, może niuansami, kilkoma, czterema akcjami na końcu. E, jeżeli zespół przegrywa w ten sposób mecz, to znaczy, że, że grał dobrze ogólnie, że wszystko funkcjonowało tak jak należy. E, gdzieś zabrakło e, czegoś i teraz e, tylko musimy, musimy to, to coś odzyskać. E, pytanie, czy przeciwnik z Rzeszowa będzie prezentował aż taki poziom jak, jak Łódź. E, oczywiście wszystkiego możemy się spodziewać, musimy do tego się dobrze przygotować i jako trenerzy na pewno to zrobimy, nasz zespół też będzie gotowy.
Jakbyś miał wskazać trzy wasze najlepsze mecze w sezonie, to te dwa z, z Łodzią by się w tej trójce znalazły?
No, ciężko powiedzieć. E, e, nie, myślę, że były w tych meczach e, takie drobne niuanse, które realizowaliśmy najsłabiej w tym sezonie. I dziewczyny dobrze o tym wiedzą, bo mocno nad tym pracowaliśmy.
Co na przykład?
E, dogranie futbolowej piłki na przykład, w szczególności zawodniczki pierwszej linii, to gdzieś tam źle funkcjonowało. W szczególności w tym pierwszym meczu. Dzisiaj to ogarnęliśmy dużo lepiej już, już to, to pracowało. Tam straciliśmy za dużo punktów, w sensie nie wykorzystaliśmy akcji, gdzie byliśmy w przewadze na przykład. Za tym gdzieś tam pracowaliśmy. Więc te mecze, one były dobre, ale myślę, że były jeszcze lepsze mecze. No, myślę, mecz z Policami e, lub każdy inny mecz, e, który, który gdzieś tam rozgrywaliśmy w tym sezonie.
Dobra, dziękuję i gratuluję, bo naprawdę bardzo dobre widowisko, super. Szkoda, no.